Także kochani, witamy was w nowym filmie.
Mieliśmy zacząć ten film, jak Nazar będzie spał na drzemce, ale no wstał.
Albo nawet przed drzemką, bo <laughs> mieliśmy w planie, znaczy mamy dalej w planie, słuchajcie, jechać do sklepów, ponieważ mamy kilka nowych sytuacji. Musimy umeblować jeden dodatkowy pokój we fresce, który stał teraz jako magazyn, ale że przyszła nowa dziewczyna, to musimy jej zrobić po prostu gniazdko. Do tego chcemy pokupować jakieś rzeczy świąteczne do studia, bo już od poniedziałku, teraz mamy czwartek, od poniedziałku mamy choinkę w studiu, więc trzeba już kupić po prostu jakieś, jakieś yy, ozdabiacze do studia.
Świąteczne. Uważaj na to.
A do tego przyszły do nas yy, nowe paczki yy, z rzeczy mieszkaniowych, przyszło lustro, przyszły dwie lampy.
Może załapiecie się na e, robienie świeczek do studia.
O właśnie, bo stwierdziliśmy, że musimy zrobić sobie świeczki, bo jakiś czas temu, jakiś czas temu, bardzo dawno temu już nam się skończyły, a robiliśmy bardzo fajne zapachy. Także dzisiaj taki jest plan.
Pewnie uda się tylko zrealizować połowę z niego, no ale...
No, standardowo.
Pokaż nową furę Nazara, znaczy nową starą.
Dobra.
Ogólnie dostał ją jak na pierwsze urodziny.
Tak.
Nazar, dawaj w klaksona. Pip, pip, zrób.
<laughs>
Ale wczoraj ją wyczaił w garażu, no i w ogóle nie było mowy, żeby została na dole.
No, pięknie.
Także od wczoraj jeździ po domu na traktorze.
Tak, i siedzi tylko na niej. A jeszcze mam w ogóle przyczepkę w... O, przepraszam, przepraszam.
Jezu, tata, ale siarę robi.
Ta... <laughs> Papa, tata, papa.
Tu mamy lampy, na które ja namawiałam Iwana, a Iwan był średnio przekonany, więc zobaczymy, czy mi się spodobają.
Do czego?
Łazienka górne i salon przy kanapie.
Okej.
Boję się to wyciągać trochę.
Też jest wielka szklana, właśnie. My same takie wybierzemy.
No, taka, ładna.
I to jest... Aha, i to jest wisząca.
I to jest taka, i ona ma jakby, wiesz, tak.
Taki przeźroczysty ten. Kurde, fajny.
To jest gdzieś tam na suficie, sobie wisi.
Fajne. Jesz jeszcze jakąś fajną żarówkę do tego kupić.
A tu sobie wisi lampa. No, zarąbiste, myślę.
I będzie super. Co się dzieje, Nazarku? Patrz, jaką mama kupiła lampę! Bo to mama wybrała.
Nazarowi się nie podoba.
Niestety przegraliśmy po raz kolejny. Proszę bardzo.
A, to tylko na chwilę.
A to tylko na chwilę, dokładnie. Dawaj, otwieramy tą. Ale z tego co widzę, to ona jest chyba podobna, nie?
No, bardzo podobna, bo chyba otworzyłam jakby do góry nogami.
Chyba trochę mniejsza, nie?
Powiem ci, że chyba nie.
Czy nie? O nie.
Ale lżejsza na pewno.
No ale bycza, powiem ci, jest.
Ale w łazience w sumie fajnie, jak jest jasno.
No tak, tak.
No i ona jest taka tam, nie?
Fajnie.
Przy suficie fajnie to wygląda.
Fajnie, fajnie, fajnie to wygląda. I, i ile kosztowały, powiedz mi?
Tylko yy, za dwie zapłaciliśmy około niecałego tysiaka.
Okej.
Ale wiem, że tamta, tamta była droższa, tamta kosztowała sześć stówek, a ta trzy.
Kurde, to myślałem, że tańsze były. Okej.
Ale czekaj, bo coś mnie zastanawia, bo tu nie ma jakby tego platfonu do góry.
Gdzie jest?
A nie, jest tam. Dobra, to jest.
Dobra, wszystko jest.
To git.
No, dawaj, to teraz lustro będzie.
Dobra, i teraz kilka vlogów temu pytaliśmy się was, czy wiecie, gdzie można kupić vintage lustro z szafką do łazienki. Czy jest ktoś, kto pamięta?
Niestety nie, nie uzyskaliśmy odpowiedzi.
Nie, tam ktoś pisał. Pisali ludzie, że jakby można zrobić lustro albo kupić jakąś szafkę i do starego lustra przykleić.
No i na ten, na ten pomysł się właśnie pokusiliśmy.
Tak, znaleźliśmy na O L X-ie lustro. No i zobaczymy, co tu przyszło i czy jest, i czy jest w całości w ogóle.
Lustro vintage oczywiście, warto wspomnieć. Patrzcie w ogóle, jak to jest spakowane. Tu jest pełno <laughs> świeżych jaj i tona taśmy.
Tak jak laski na Vinted sprzedają i pakują w jakichś siatkach, to trochę tak to wygląda i właśnie mówię do Iwana, że mam nadzieję, że to nie będzie jakiś szajs.
Tak, tak, tak.
Ile jajek ona je?
O właśnie.
Chociaż w sumie może ma takiego ciebie i Nazara, to, to się w sumie nie dziwię.
O. Tak to wygląda. O! <laughs> Dzień dobry. Taki ma kształt właśnie. No przepiękne jest. A jak... Nie no, bardzo fajne. Bardzo ładne. Jak to drewno w ogóle?
Spoko, ale jakby właśnie to jest to, że, jak, że nie ma tyłu.
No właśnie, chyba trzeba będzie w ogóle yy, wbić tam deseczkę. Znaczy, wiesz, taki...
No tak, do szafki na pewno.
Taki jakby całościowy płat drewna.
Przy, albo przykleić. I fajnie by to było w ogóle, no bo tu jest farba stara.
Zeszlifować, nie? Tak, tutaj możecie zobaczyć. No ale to jest z vintage, z odzysku, więc nic dziwnego, nie? Tu jest w ogóle chyba nawet część tynku, czy coś takiego, bo to było wcześniej przyklejone.
Aczkolwiek... No, bo tak.
Tutaj widzicie, jest troszkę ubite.
Nie, ogólnie sam kształt.
Tak, ogólnie kształt jest przepiękny.
Przód jest bardzo ładny, tył jest do...
Do ogarnięcia.
Tak, no, ale nie, fajne.
Bardzo fajne.
No będzie pasowało, nie?
Trzy stówy. Naprawdę bardzo ładne. Teraz trzeba zmierzyć, bo pan Sławek czeka na informację, na jakiej szerokości mają być kinkiety. No, odważnie powiem ci.
No, ale to będzie musiało być na mega mocnych zawiasach, bo jest ciężkie.
Nie przesadziliśmy?
Kurde, jakie duże w ogóle. Nie wiem, się
<laughs>
Wierzę, że pan stolarz to ogarnie.
No, też mam taką nadzieję.
Miałam to dać. Akcja sprzątanie i Nazar się nawet zaangażował. Rozkłada po domu pudełka po jajkach. Mm, super. A ja sobie ogarniam tam parapecik, bo jak uda mi się kilka świeczek zrobić, to tam je chyba odstawię, żeby sobie zastygały. No bo w sumie w takim miejscu niedostępnym dla Nazara. No i zmieniamy kolejność. Teraz będziemy robić obiad. Może ja zacznę świeczki. Czekamy, aż Jula wróci z uczelni i pojedziemy albo wszyscy razem do sklepu, żeby nam trochę pomogła z Nazarem ogarnąć go, bo podejrzewamy, że jak będą ozdoby świąteczne w sklepach i inne rzeczy, to będzie z nim ciężko, bo on jest bardzo zainteresowany takimi rzeczami. Albo jak nie pojedziemy wszyscy razem, to oni zostaną w domu i się tu będą bawić.
Słuchajcie, ja już przyniosłem nasze rzeczy na świeczki. Patrzcie w ogóle, co tutaj mamy. Boże, jak to wygląda w ogóle. Tutaj mamy, słuchajcie, nasz nieroztopiony wosk. Sojowy oczywiście. A tutaj mamy nasze ręcznie robione yy, osłonki na świeczki.
Oj, właśnie je zobaczyłam teraz i sobie myślałam, kurde, ale one są ładne.
No, no. Ej, <laughs> co prawda było z nimi trochę pierdzielenia, bo wiecie, musieliśmy kupić takie mm, gumowe formy na to, y, specjalny jeszcze cement i w ogóle. I też nie dopracowaliśmy tego i, i w sumie nam się znudziła ta zajawka. No naprawdę, patrzcie, no sporo tego zrobiliśmy, a to jest już część tylko z tego, co tam nam już wcześniej.
A chyba na... Ale ogólnie na emeryturze tatuatorskiej wiem, to co będę robić.
Świeczki i ceramikę.
I ceramikę, no. W sensie to były dwie zajawki, które robiliśmy, jak Nazar był mały. Były zajebiście odstresowywujące, czasochłonne. No i teraz już nie jesteśmy w stanie tego robić.
Tak, no właśnie teraz sobie o tym pomyślałem, że nie wyobrażam sobie robić to, jak on jest po prostu...
Znaczy może inaczej. Halo, nie będziemy mieć obiadu. Może inaczej, już teraz, jakby był troszkę starszy, no to ceramikę bym mogła robić z nim, no po prostu byłby większy syf, ale dajesz mu kulkę gliny i gość się bawi, nie?
No, może, może tak być.
Tylko byłby większy syf i na pewno nie, nie, na pewno nie w domu.
No tak, tak. A tutaj mamy wszystkie jeszcze przyrządy potrzebne nam, nam do tego. I Ola tutaj kupiła, proszę bardzo, jakieś zapaszki, gruszka i zimowa przyprawa.
Bo wcześniej robiliśmy mieszanki sami, nie?
Zimowe przyprawy, przepraszam. Tak, tak, a tutaj Ola kupiła gotowce, a tu jest zapach ciepło kominka.
Poszłam
O, proszę bardzo.
A ciepło kominka w ogóle dostaliśmy gratisem wtedy, co zamawialiśmy, tak?
Serio? Ja już nie pamiętam takich rzeczy.
I pamiętam, że zarąbiście pachniało i w sumie dlatego go zamówiłam.
Tak, tak. No i oczywiście y, waga y, do podcinania knotów, nożyczki, y, termometr, pipeta, jakieś takie. No ale to takie, takie coś to jest bardzo mało, bo tutaj dajemy około dziesięć procent, nie? Na, na wosk, więc za dużo nam tego nie wystarczy, ale to zrobimy sobie przynajmniej pierwszy rzut.
Ale też mamy tylko tyle, tylko tyle osłonek mamy, nie mamy więcej osłonek.
No proszę pokazać, co tam.
Świecowy na posterunku.
Jak tam dłubiesz w ogóle.
No bo to wcale nie jest ogólnie takie łatwe.
No.
Ja pamiętam, że już wtedy to było...
Tak, tak. Wtedy robiliśmy sobie w ogóle chyba młotkiem i właśnie nożem w, u dziadka twojego w warsztacie.
Mogło być. No i tu sobie wsadzamy do wody.
Pamiętam, że to samo miałam, taki sam mieliśmy problem wtedy, że to jest za lekkie.
Tak, tak.
Trochę sobie skręcimy, bo to musi być też odpowiednia temperatura.
Masz to zapisane, masz?
Mam, ale tej karteczki nie wziąłeś.
A, okej.
Co potrzebujesz?
Mamy, mamy rozpisane po prostu, jesteśmy jak książę półkrwi z Harry'ego Pottera.
Co potrzebujesz?
Co potrzebujesz? No, no to sobie tutaj. No niestety, tak jak o tym mówiliśmy, tutaj po prostu Nazar...
Nazar jest grzeczny, znaczy Nazar jest bardzo grzeczny do momentu, kiedy jest zaangażowany w nasze prace.
Nazar nam pomaga.
No ja myślę, że jak każde dziecko. Dopóki ma co robić, no to jest super, a jak właśnie jest taki moment, że my coś robimy i on by też to chciał robić, a na przykład nie może, bo jest gorące albo ostre.
Co? Daj mi Nazar.
No, włącz. Tutaj się włącza. Włącz. Tak, dobra. I czekamy. No i teraz możemy zważyć, ile to waży. No i patrz, tam są cyferki. trzysta siedemdziesiąt deko. Czy gram.
Zależy, co jest włączone.
Czegoś tam. Normalnie nie jemy takich zdrowych rzeczy.
To tylko pod film na YouTube'a, że tak naprawdę jemy, wiecie.
Nie, po prostu ostatni dzień przed nowymi zakupami, więc obiad y, o nazwie czyściec, tak.
Gotowane. Tak zwany śmietnik.
Jaki zdrowy wyszedł.
Smakuje przepysznie. Nigdy nie jadłem jeszcze y, w ogóle selera naciowego z y, pieca.
No bo to jest... Piekarnika?
Jest bardzo dobry.
Serio? No widzisz, cieszę się. Nazar tak, niedobre.
Gorące, co?
Proszę zostawić mojego kuciaka.
Pomocnik chemika gotowy na akcję?
No mi tu robi bajzel w szufladzie pomocnik chemika. Roztopione, już mamy tempo, temperaturę dobrą.
Ile jest?
Troszkę ponad sześćdziesiąt, czyli można dodawać.
No to dawaj.
Dobra, to... O nie, w sumie to może zostać. Dajemy sobie tak, żeby było osiem procent, czyli dajemy sobie osiemdziesiąt mililitrów. Czyli w sumie prawie całe wejdzie, nie?
Mhm.
I olejek jest wlany, mamy rozmieszane, bo tam trzeba chwilę mieszać. I teraz czekamy do czterdziestu stopni i będziemy
Przelewać.
przelewać. Nazari! No i będziemy przelewać i mamy pierwszą partię zrobioną i jedziemy do sklepów, podbijać sklepy.
Tak. O, oby.
Nie możesz się doczekać?
Nie mogę się doczekać, nie mogę się doczekać, aż wydam po prostu pieniądze.
My kochamy wydawać pieniądze. <laughs> Że możemy zrobić update, że święta jednak na sto procent spędzamy tutaj.
A, no nie było na sto procent, ale powiedzieliśmy o tym, że, że raczej na...
Raczej, ale, ale no już mamy decyzję, że na sto procent.
Mhm, mhm. Dopiero po nowym roku wejdzie y, pan od parkietu i po nim drzwi, więc no na pewno się nie wyrobimy po prostu przed nowym rokiem.
Optymistycznie połowa stycznia.
Mhm, mhm.
Także to nasze osta- ostatnie święta w tym mieszkaniu.
Dokładnie.
Co myślisz?
No już nie mogę doczekać po prostu tego nowego mieszkania. Jak patrzę na te wszystkie rzeczy, które kupujemy właśnie do niego, to mam takie... Ile jeszcze?
Ja też, ale to jest moje pierwsze mieszkanie tak jakby w dorosłym życiu, bo ja się tutaj wprowadziłam jakby prosto od mamy. I tak jakoś, jakoś mi tak coraz ciężej, jak się zbliża ten okres.
Masz sentyment.
Nazar, bam, ale nie rób specjalnie bam. Bo okno wybijesz.
O, jeszcze tego by brakowało. Chcesz czekoladkę?
Powiedz tata.
Czekoladka!
Lindorek.
No, patrz jakie piruety i skoki.
Mniam.
Czekoladka! Patrz, co tutaj mamy. Czekoladka!
Tak?
Masz i daj mamie. Daj mamie. Boże, jak on wszystko czai. Ej, to jest niesamowite.
Masz ochotę? Dobrze, ja też mam ochotę.
Nazar, ty mówisz najdokładniejsze tak, jakie można po prostu tylko powiedzieć.
Ale tylko jak jest czekolada. Jak coś bardzo chcę. A czekaj chwilę, może bym rozłupała, co? To jest twarde.
On sam to zrobi. On sam, sam sobie z tym poradzi. Ja to w ogóle ostatnio kroiłem nożem.
Twarde. Masz tutaj. Mmm, mniam.
Mhm, mm, ale pyszne to musi być.
Ma trochę więcej niż czterdzieści stopni, ale wróciła Julka i możemy powoli jechać do sklepu, więc
Dlatego y, czas nagli. No, pokaż, pokaż.
próbujemy.
Czy ci się ręka nie trzęsie?
Boję się, boję się, że mi się uleje troszkę.
Tu jest do dupy ten dzióbek, nie?
Wychodzi. Dobra, poszło teraz, że trzeba się modlić, żeby się nie odkleił knot, bo było przyklejane chwilę temu.
Bardzo dawno. Jest dziura?
No widzisz tutaj.
Gdzie? A, rzeczywiście.
No tak, to bywa z rzeczami handmade.
<laughs> No, fajnie to zrobiłaś, powiem ci. Tak.
A nie przelewasz tego jednego? A może wiesz, jak troszkę zastygnie, to już się dziura zaklei.
No, jak się będzie, wiesz, jak się roz... Jak się stopi, to znowu będzie się wylewać.
To wtedy damy tutaj od zewnątrz yy, klej na gorąco.
No dobra. Dobra.
Trust me, I'm engineer!
No, także z jednego takiego, z jednej takiej męczarni wychodzi, wychodzą tylko trzy świeczki.
Tak, no.
Tak naprawdę.
Męczarni? Znaczy no, teraz nie robiliśmy osłonek.
Znaczy, no wiesz, że o to chodzi, że tyle roboty po prostu, nie?
Teraz nie robiliśmy osłonek, więc szybko poszło, ale...
A jakbyś miała taki, wiesz, taki gar do tego.
No ale też dlatego jakby po tym, jak robiliśmy sami świeczki i robiliśmy sami ceramikę, rozumiem, że za rzeczy handmade po prostu płaci się więcej i chętniej też w sumie sama kupuję handmade, bo wiem, ile to czasu i pracy kosztuje kogoś.
No tak, to prawda, to prawda.
Nie? W sensie jakby docenia się to potem.
Pewnie, że tak.
Dobra, no to co?
<laughs> Lecimy.
Idziemy do Ikei!
Serio?
No.
Siemano, tęskniliście za mną?
Nazar?
Ja cię.
Patrz, jaki wielki on jest.
<laughs> Jak wygląda z każdej strony. Oho, chyba się ta kuchnia spodobała. Ale całkiem fajna. Taka porządna się wydaje.
No idź, to zostaw wózek, idź.
Szefie kuchni, co nam ugotujesz?
Ja patrzę, jak to się fajnie robi, że jak się przybliżę, to będzie czerwono.
No, że tutaj się... Tak, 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 tak.
A, przepraszam, przepraszam, już się przesuwam.
Ma zostaw.
Oczywiście. No, myj gary.
Mamy chwilę przerwy, bo tutaj Nazar bawi się kuchnią i nie chce za bardzo skończyć, ale kupiliśmy taki kinkiecik właśnie. Jego może...
Będziemy kupować.
No, będziemy kupować, ale już, już jakby wybraliśmy i bardzo nam się spodobał, bo będzie nam pasował do jakby wystroju. Jeszcze kupić tylko fajną żaróweczkę i naprawdę to całkiem fajnie.
No, ładnie to będzie wyglądało.
I tylko osiem dyszek, więc, więc do studia będzie jak znalazł.
Bardzo ładne.
I do tego kilka poduszek po prostu, żeby tam powypełniać yy, braki poduszkowe. Do tego Julia sobie kupiła jakąś poduszkę i teraz pobiegła, słuchajcie, po jakąś... I co tam masz?
Święty Mikołaj przyszedł, pokaż.
Po co ci tego tyle?
Pokaż, każdemu wziąłem.
A.
Na, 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 na. Nazar, chcesz taką torebkę?
Proszę. Coś taką?
Masz tutaj. Co tam sobie schowasz? Nic nie chcesz, okej. A ty co tam sobie scho- sobie schowasz?
No właśnie nie wiem. Mnie tu się nie zmieści ani telefon.
Stówka.
Chyba że tak, ale tylko na pół.
Ale zestaw czy sam? A co to znaczy zestaw? Trzy hot dogi z dodatkami, frytki, picie.
Ej. Cztery złote.
Dać. Kiedyś był za złotówkę, nie?
Cztery złote. No.
Mm. Mm-hmm.
Ale pyszne to.
Już wróciliśmy, Nazar już śpi. Ja byłam szybko z kawą. Iwan pojechał na spożywkę do Lidla, korzystając z tego, że Nazar śpi. E, ja robię drugą turę świeczek i pokażę wam śledziki, jakie kupiliśmy w Ikei. I w sumie nie zawsze, ale często je kupujemy, jak jesteśmy. Bo są naprawdę mega. Jak ktoś lubi, oj, jak to, o, jak ktoś lubi w sosie musztardowym takie trochę na słodko, to są zarąbiste i polecam serdecznie. No, a my teraz jeszcze czekamy na ojca, jak wróci, i lecimy z naszym serialem, który teraz oglądamy. Nazywa się Stamtąd i jest mega straszny, więc ja byłam teraz z kawą przed odcinkiem, bo potem jak już oglądamy, to ja już się boję wychodzić na pole i boję się patrzeć w okno i w nocy boję się chodzić sama sikać. <laughs> Julia dzisiaj jedzie zawieźć mamę na lotnisko i mówi, że też się boi, że nie wróci. Tutaj z newsów jeszcze moich paznokciowych, bo często się mnie pytały dziewczyny na Instagramie, jakie zrobiłam, bo ja zawsze lubiłam szalone wzorki. I w sumie też ktoś tutaj już się pytał, czemu e, ściągnęłam pazy.
E, więc ściągnęłam pazy, już nie mam hybrydy. To jest dla mnie w ogóle coś wow, bo przez chyba ostatnie dziesięć lat miałam co miesiąc zrobione pazy, <clears throat> a teraz mam swoje naturalne. I mega dobrze się w nich czuję i bardzo je lubię, a ściągnęłam do tego, bo w sumie miesiąc w miesiąc, tak po około dwóch tygodniach od zrobienia, e, odchodziły mi boczki od pracy w rękawiczkach. Głównie wiem, że to też przez kształt, bo zawsze miałam kwadrat i nie chciałam zmieniać go na migdałka, więc uparłam się na ten kształt, no ale stwierdziłam, dobra, wkurza mnie to mega, że one odchodzą. Najbardziej mnie wkurzało przy myciu włosów, jak tam mi włosy wchodziły między paznokcie a hybrydę. No i ściągnęłam i mam teraz takie.
Czekaj, bo nie ma fokusu.
Widać coś?
Jest, no.
No i mam takie swoje naturalne i w sumie mega dobrze się z nich czuję. Maluję sobie tylko odżywką i wycinam skórki, jak mi się przypomni. Niestety dzień nie zaczął się pięknie, bo ekspres domagał się odkamieniania, więc odkamieniamy. Kawka dopiero potem. Lecimy z Nazarem ze śniadaniem, tak? Nazar już suchą bułkę wcina. A tu będzie jajuwa zaraz. Mniam? Mniam.
Tak nas wyżeł żegna. Bardzo smutna, że wychodzimy.
Dzisiaj wrócimy za godzinę.
Tak, za chwilę będziemy. Przyjechaliśmy sobie, słuchajcie, do Bonarki zrobić Black Friday'owe zakupy. Jest normalnie o dziesiątej pełny parking prawie.
A ojciec mówi tak, nie, ludzie pracują, nikogo nie będzie.
<laughs> Myśleliśmy, że będziemy cwańsi.
Jesteśmy spłukani, kochani.
Jak to się nawet zrymowało? Jesteśmy spłukani, kochani. To może być tytuł odcinka w ogóle.
Ale mamy nową lodówkę, co prawda bez kostkarki.
Słuchajcie, kupiliśmy tak, lodówkę, zmywarkę i telewizor. I dodatkowo gwarancję do zmywarki i do, do, pra- do lodówki. Więc bardzo fajnie. Wybraliśmy lodówkę z Whirlpoola, no ale tego jeszcze jakby fizycznie nie kupiliśmy, bo byliśmy w sklepie, ale słuchajcie, nie było kierownika, który mógł przyjąć yy, towar, który przyszedł i nie mógł jej nabić na kasę, jakieś takie rzeczy, więc musimy jechać jeszcze raz.
No i głośniki Soundbara. Dostawę.
Yy.
Ale chyba już nie dzisiaj, bo są takie tłumy dzikie.
Właśnie zastanawiam się, czy na przykład, bo dzisiaj, dzisiaj są do dwudziestej drugiej wszyscy potwierani tam i myślę, czy by sobie tak, wiesz, tak na sam koniec nie podjechać, żeby, żeby po prostu mieć to z głowy.
No to jak już na koniec, no. Bo naprawdę o dziesiątej jak przyjechaliśmy, to w ogóle myśleliśmy, że jest od dziesiątej galeria, bo zawsze jest od dziesiątej, to dzisiaj było od dziewiątej, to już był pełen parking, tak jak wam Iwan mówił.
Tak, tak.
A normalnie jak wychodziliśmy o jedenastej, to była, był korek w, wiecie, naokoło parkingu i auto za autem sznureczkiem jeździło i nie było wolnego miejsca.
Wokół, wokół, tak, wokół parkingu. No i serio, i na wjazd do galerii też była po prostu taka kolejka, że no.
Ej, serio, ja myślałam, że nie będzie ludzi, no bo jest piątek, przecież ludzie pracują.
Ale też y, zauważyliśmy, że po prostu było tyle personelu w Media Expercie, że serio, ja nie widziałem tylu pracowników w sklepie nigdy.
I jak takie hieny się czaili na nas. Normalnie my gdzieś szliśmy, a trzech za nami szło. Ja mówię, Iwan, uważaj, atakują.
No, no ale to wi- no, no ale to jest jakby wiadome, nie? Bo mają pewnie...
Znaczy oni też muszą tak jakby przechwycić klienta i pomóc mu.
Tak, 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 oczywiście, że tak, oczywiście, że tak, ale mieliśmy bardzo miłego pana, który nam pomógł ze wszystkim, Yy, pomógł nam tam jeszcze z rabatami, żeby to było jak najkorzystniej.
No za darmo nie jest, ale jest taniej.
No dokładnie, dokładnie. Jeszcze w ogóle od wczoraj, wczoraj sobie jeszcze włoży, wrzuciłem do porównywarki tele, telewizory, które nam się podobały. Miałem nieodświeżoną stronę i przy właśnie przy sprawdzaniu z tym panem odświeżyłem sobie stronę i się okazało, że od wczoraj jeszcze ten nasz telewizor obniżyli o siedemset złotych, więc naprawdę, naprawdę strzał w dziesiątkę po prostu dzisiaj był.
No, myśl, ja trochę myślałam potem, że jeszcze sobie pójdziemy gdzieś usiąść albo na jakąś kawkę, albo na jakieś ciasteczko, albo na jakąś kulkolandię z Nazarem.
No.
No, ale dostaliśmy telefon od pana stolarza, więc musieliśmy na gwałt jechać do domu.
Tak, że już jest.
No, ale przynajmniej pomierzyliśmy kolejne dwie szafy, bo kolejne dwie nowe ściany już stoją.
Tak.
I oddaliśmy mu nasze lustro, które pokazywaliśmy wam wczoraj.
I daliśmy...
I lustro już pojechało się robić. Pan stolarz powiedział, że sami obrobi, przyciemni nam je trochę do naszego ludwiczka y, łazienkowego.
Tak, żeby pasowało.
Uwaga na głowę!
Fajnie, więc dużo załatwiliśmy, a potem jedziemy, słuchajcie, do studia, yy, bo... O...
Znaczy, no mamy taką nadzieję.
Czemu?
No bo nie przyszła jeszcze moja maszyna.
A, no tak, bo właśnie ma dzisiaj przyjść Oli maszyna i...
Wiecie, jak się coś psuje, to wszystko naraz, także zepsuła mi się maszyna, samochód, pensil do tableta.
Zepsuł nam się samochód. Znaczy, yy, Pencil sam się nie zepsuł, to trzeba powiedzieć wprost.
Nie, sam się zepsuł, to nie zepsuł Nazar.
Tak?
No, bo pan powiedział, że to, bo byliśmy w Apple'u i pan powiedział, że to akumulator i jak się mnie zapytał, ile już go pani ma, ja powiedziałam, że parę lat, to on powiedział, no to on się już zepsuł.
A, okej. Okej. Hmm.
Także e, musiałam kupić maszynkę do tatuowania, co nie jest tanią sprawą, pensila, e, opony do samochodu musieliśmy kupić, bo już był bieżnik bardzo starty, do tego akumulator musimy kupić i po prostu plus rzeczy remontowe, plus rzeczy do studia, do nowego pokoju, do naszej nowej dziewczyny, w sumie nowej, starej, bo to Ania i ona już z nami była, wróciła do nas, bardzo nam miło, że wróciła.
I jeszcze akumulator musimy kupić. Plus rzeczy remontowe to już w ogóle. Aż szkoda pisać. Tak.
No, a już za chwilę chciałam powiedzieć, że jest grudzień, więc będą prezenty i kolejne dolary uciekające.
Tak.
<laughs> No ale jakby myślę, że jak zobaczymy efekt i nasze mieszkanko, to wtedy na te dolary to tam walić.
Dokładnie. Dokładnie.
Walić te pieniądze. Pieniądze wrócą, nie?
Przyszły nam paki, słuchajcie.
Bioderko, nie dupa. To nie, to nie rowek.
Myślałem, że się po, myślałem, że się po tyłku drapiesz.
Dobra, akurat pijemy kawusie, to czekoladka do kawusi.
Właśnie. Zobaczymy, co tutaj mamy.
Aj, a właśnie chciałam powiedzieć, mam nadzieję, że będą śliwki w czekoladzie. O, jakie słodkie na choinkę.
Ile ty masz lat? pięćdziesiąt?
Czemu lubię.
<laughs> O ja, słodkie.
O! Śliw piernikowy ze śliwką.
O, o, to może być dobre na przykład.
A nie ma tam jakiejś śliweczki w czekoladą?
Nie, nie, śliweczki w czekoladzie nie ma, ale mamy tutaj czekolada miód malina, o proszę.
Zimowa.
Zimowa, ryż dmuchany z... O, ta może być dobra.
Dobrze, dobrze, że Nazar śpi.
Ryż dmuchany w karmelu. I strzelająca.
Uuu, explode. Explosion.
Nazar uwielbia po prostu te, yy, te łakocie strzelające.
Tiki taki, to jest dla starych ludzi. Ale zjemy.
Nieprawda.
Kurde, nie ma żadnej śliwki. Hmm.
No i dobrze.
Ale i tak, dzięki Bubble.
Nice.
Bubble. Ale słodkie.
Słodkie. Słodkie.
To są gift tagi.
A, czyli że to się nakleja na ten.
Wczoraj, wczoraj podobne kupiliśmy w Ikei, tak?
Tak, tak. Dobra, to to mamy.
Mmm, mm, piernikowy ze śliwką.
A teraz... Tak, dobry. Gdzie to jest?
Właśnie trochę śliwka. Jak jest to śliwka. Dobry, no.
O ja. Jak takie pierniczki, jak się za dzieciaka jadło, jak babcia w ogóle dawała takie.
Mm, dobra.
Mm, przepyszne.
A teraz ja wam pokażę, bo mnie Julia moja namówiła. Nie wiem jeszcze, jak to wygląda. Torebki.
Co za marka w ogóle?
Nie wiem, Julka to znalazła. Mmm, fajna.
Taka skórkowa.
Mhm. Kosmetyka. Mhm. Trochę Chinami śmierdzi. Jakaś chińska chyba. Nie wiem, skąd to szło.
Ale fajnie wygląda.
Fajna. Tablet się tu zmieści. Do pracy można znowu chodzić. Na rowerze. G. Fajna. Tylko duża. Myślałam, że będzie trochę mniejsza, ale fajna.
Ale fajnie. <laughs> Do tej, do tej stylizacji idealnie pasuje.
In, in my maniura era. Wyślę Julce zdjęcie.
Dawaj, jak tam?
Nie wiem jeszcze.
Ekscytacja sięga zenitu?
No. Na szczęście nie ja płaciłam za przesyłkę, więc serce mnie nie boli.
Tak, tak jakbyś nie zapłaciła w ogóle, nie? Za całość.
No aż tak to nie, no ale...
Jak się prezentuje? Pokaż. O cholera. Pięknie. Jest czy cegła w środku?
Co tam tak, co tam tak lata? Się okaże. A dobra, to latały te.
O, nawet nawet futeralik masz taki ładny.
No. W tej wcześniejszej mojej też był taki ładniutki.
Tak? Cholera, no to wygląda na drogą maszynę po prostu.
No to ogólnie nie jest tania firma, tak?
<laughs> Nie są tanie rzeczy.
Hu, hu, hu.
O cholera.
Hu, hu. Hu, hu, hu. To będą bateryjki. Tak jest. Tu, tu, tu.
No pięknie.
Ej, jaka leciutka. Ona jest lżejsza niż moja.
Serio? Pokażę.
No, to nie muszę cię uczyć. To nie muszę na to prowadzić, bo jak jest lżejsza, to luz.
Nie, no musisz. Teraz to już musisz.
Zjadłeś? Posiliłeś się?
Posiliłem się, będę miał siłę, żeby wytrwać ten...
Nie zemdlejesz?
No, mam nadzieję, że nie.
Się okaże.
Mm.
Ostatnio kupiliśmy do studia taką herbę. W sumie to był taki czteropak, chciałam jedną paczkę zabrać do domu, ale Iwan tutaj od razu przywiózł <laughs> i sobie nie zdążyłam wyciągnąć. I teraz sobie zrobiłam. Dziewczyny mówiły, jak ostatnio byłam, że jest trochę słodka, ale ja lubię taką słodką.
Ale że jest bardzo dobra, mówiły też, nie?
Tak, że jest bardzo dobra, ale trochę słodka. Ale ja jeszcze ją posłodziłam trochę. Ale jest dobra.
Pachnie ładnie. Ej, pachnie, pachnie rzeczywiście takim grzanym winkiem.
Trochę tak. I trochę smakuje, taki ma delikatny smak grzańca.
Mhm.
Ale jest fajna, no.
Fajna. Proszę mnie nagrać, proszę mnie nagrać. <laughs> Proszę tatuaż nagrać, a nie mnie.
Aha, aha, aha. Aha, aha, aha. Proszę się nie ruszać.
Taki sobie wymyśliłem.
Proszę się nie ruszać.
Jak, jak? Pasuje, pasuje, pasuje.
No czekaj, nie ruszaj się, tutaj chcę nagrać. Czekaj, o tu jest. No, fajnie, fajnie to wygląda, no.
Fajnie, nie? Fajnie.
Co myślisz?
Pasuje, fajnie.
Koszulka ci się aż pomięła.
Bardzo fajnie to wygląda.
Fajnie, nie?
Nie sądziłem, że aż tak fajnie się jakby wpasuje tutaj w to, w to wszystko.
Czekaj, nie ruszaj się, zrobię zbliżenie.
Ale za to teraz to wygląda tak, że tu jest pełno mega, a tutaj nie mam nic, nie? Jakby, jakby w, w tym obrębie.
No, czekaj, bo mam lustro, tak mi docina. O. No, to prawda jest.
No więc muszę coś wymyślić po prostu teraz. Tutaj.
No.
Coś malutkiego. Nie?
Olusia napis.
Pusia, pimpusia.
Dobra, stary zostaje w robocie, a ja jadę do dziecka. Bolą mnie plecy.
A jak ci, jak ci się dziarało w ogóle nową maszyną?
Nową?
No.
Spoko.
Spoko.
Inaczej, ale spoko. Muszę się przyzwyczaić. Ale dostaliśmy igły też na próby z tej hurtowni od maszyny i igły słabe.
Ale ważne, że maszyna dobra.
Maszyna dobra.
No i tatuatorka najlepsza, nie?
Leciutka. No a jak? Zaraz tam przy recepcji się rozliczymy myszeczką.
I to jest ta cute wycieraczka właśnie przed freskę z Mikołajami. Mam nadzieję, że nikt nie zapierdzieli, bo ostatnio nam ktoś zajumał normalnie. Dobra.
Na, tak Nazar robi.
<laughs> Kochani, my się żegnamy z wami, lecimy do Nazarka. Dziękuję. Dziękujemy wam za tego vloga. Żegnamy się razem, razem z duchami.
Obsrałam się. Co to było?
<laughs> Więc dziękuję wam bardzo jeszcze raz i,
Ja chcę zjeść parówki w domu, proszę dajcie mi przeżyć potwory.
i uciekamy.